Siemaneczko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin 3 Dziki Gon. I cóż, lecimy sobie dzisiaj dalej tutaj z przygodą z Triss. Udać się do łaźni miejskiej.
Mam nadzieję, że zdążymy. Że Dijkstra nie zrobi jej krzywdy.
No właśnie, nie tędy mamy iść.
Może być różnie. Jeden fałszywy ruch i to on będzie ofiarą.
No nie wiem. Dijkstra nigdy jej nie wybaczył, że nasłała na niego zabójców, a Filippa jest na pewno bardzo osłabiona.
Ale ciągle jest potężną czarodziejką. Jeśli ludzie Dijkstry ściągną jej Dwimeryt, Filippa zabije ich, nim zdążą powiedzieć o kurwa.
Może tak być. I dobra, wykorzystując to, moi drodzy, że lecimy tam i bohaterowie przestali rozmawiać, chciałbym was prosić, żebyście zostawili łapeczki w górę pod tym filmem oraz jeśli ktoś jest nowym widzem na kanale, niech zostawi subskrypcję, oczywiście z dzwoneczkiem, by nie przegapić żadnych nowych filmów, jak i mi pomóc się rozwijać.
Chyba nie docenili Filippy.
Że dobra, a tymczasem wchodzimy.
Czuję silną magię.
Poddaj się! To miejsce to labirynt!
No grubo.
Nigdy stąd nie wyjdziesz! Cholerni idioci! Za nią!
Okej.
My się tym zajmiemy.
A co to, to nie! Czarodziejka zostaje tutaj!
Triss idzie za mną.
Idziemy razem.
Nie ma mowy.
Daj spokój, Geralt, zostanę. Na wypadek, gdyby tędy uciekała.
Dobrze, zaraz wracam.
No dobra.
Co się dzieje? Zaraza rzuciła na nich urok.
Dalej, kurwa!
Dobra, cyk. Gdzieś tam zostali, nie? Ale dobra, mniejsza z nimi.
Okej. Okay. Weźmy jaskółkę.
Filipa, zaczekaj!
Ładna pani, dobrze śmierdzi.
Teraz jestem twoją panią i masz mnie chronić, rozumiesz?
Sarchnąć od mięsa!
Bart rozumie.
Stój tu i nie puszczaj nikogo.
Bart stoi, nikt nie przejdzie.
Nigdy się nie nauczycie.
Klątwy, kurwa! Śmierć za śmierć! Teraz z lewa zachodź! Z lewa!
Okej. Jak on to właśnie każe dziwnie iść, no lol. Dobra.
O nie, nie. Wiedźmin nie przejdzie. Ładna pani zabroniła.
Zaraza, na niego też rzuciła urok.
Chcą jej pomóc?
Jest ranna, widziałeś? Chcę jej pomóc.
Kazała nikogo nie puszczać. I Bart nie puści. Bart obiecał.
Bolał cię kiedyś brzuch?
Bolał, jak Bart zjadł starego utopca.
Dobra.
Ją wszystko boli tak, jakby zjadła 100 starych utopców.
Bart nie chce. Po utopcu boli bardzo.
Przepuść mnie, to jej pomogę.
No właśnie.
Bart puści. Wiedźmak pomoże.
Okej.
Chcę ci pomóc!
Pomóc mi umrzeć? Niedoczekanie!
Nie chcę ci zrobić krzywdy!
Nie umrzeć.
Akurat!
Czek.
Nie dostaniesz mnie!
Chcę ci pomóc!
<laughs> Wybacz, ale jakoś ci nie wierzę.
Serio?
No chyba żart.
Skubany.
Dobra, padaj. Okej.
Co tak nagle zamilkłeś?
Triss czeka przy wyjściu!
Gdzie ona jest tam? Okej.
Dla takich jak ty nie ma litości.
Cyk.
Przestań wierzgać. Gdybym chciał cię zabić, dawno już byś nie żyła.
Czego chcesz? Pastwić się nade mną? Patrzeć, jak robią to inni?
Potrzebuję twojej pomocy.
No właśnie.
Jeśli mnie oszukasz.
Nie mam takiego zamiaru. Na zewnątrz czeka Triss. Wszystko ci wyjaśni.
Okej.
Przykro mi, ale ta pani idzie ze mną.
Dijkstra, zejdź mi z drogi, nie mam na to czasu.
Do ciebie nic nie mam, Geralt, ale z Phil mamy sobie do pogadania. Pamiętasz, jak nasłałaś na mnie zabójców, kochana Phil? To był błąd. Takie sprawy załatwia się osobiście. I zaraz ci to zademonstruję.
Odejdź, bo to się śmieć zaraz skończy.
Lubię cię, Dijkstra. Nie zmuszaj mnie, żebym zrobił ci krzywdę.
Zachowaj swoje groźby dla portowych zbirów. Na mnie nie robią wrażenia. Filipa idzie ze mną i odpowie za wszystkie uprzejmości, którymi mnie uraczyła.
Czyżby? Dobra, weźmy tak.
Zawsze umiałeś docenić wartość informacji.
Dlatego nie wierzę, żebyś miał dla mnie coś, o czym nie wiem.
Cesarz Nilfgaardu nie zdołał przeciągnąć na swoją stronę korporacji handlowej.
Opozycja dobrała mu się do dupy? O, to biały płomień długo już nie potańczy na kurhanach wrogów.
No właśnie.
Jego córka wróciła. Cesarz chce abdykować na jej rzecz.
Niemożliwe. Cirilla? Przecież to by mogło zmienić losy wojny. Oczywiście, jeżeli się nie mylisz.
Wiem to od Emeryka.
Powiedział mi o tym cesarz, więc wiadomość z pierwszej ręki.
Emhyr to kłamliwa kurew.
Nie w przypadku, kiedy chodzi o przyszłość jego córki.
Nawet nie wiesz, jaka to ważna wiadomość. Zmiana na cesarskim tronie mogłaby zakończyć wojnę. Radowid na pewno by się ucieszył. Jeśli Emhyr się wycofa, nie będzie już żadnej siły, która powstrzyma tego szaleńca. Szczególnie, że nasz plan nie wypalił.
Naprawdę myślałeś, że wam się uda? Radowid jest wariatem, ale nie idiotą. Dobrze wie, że jest wielu takich, którzy...
Milcz!
Czy ja dobrze rozumiem? Chcecie zabić Radowida? No, no, zaimponowałeś mi, Ziggy. A myślałam, że to już niemożliwe. Niestety, jak wiesz, Radowid zaszył się na swoim statku i jest strzeżony tak pilnie, że nie zdziwiłabym się, gdyby paru strażników spało z nim w jednym łożu.
Okej.
Za dużo wiesz, Phil. To kolejny powód, żeby cię zabić.
Nie jest najgorzej.
Sprawę zabijania Filippy mamy już omówioną, Dijkstra. Zapomnij o tym.
Sytuacja się zmieniła. Teraz ona może pokrzyżować moje plany.
Naprawdę uważasz, że pobiegnę do człowieka, który wyłupił mi oczy, żeby go ostrzec?
A może warto posłuchać, co Filippa ma do powiedzenia?
Niech powie, co myśli.
Nie przepada za Radowidem przynajmniej tak bardzo jak ty.
Cieszę się, że ktoś wreszcie wpadł na pomysł, żeby się pozbyć tego zwyrodnialca.
Gówno mnie obchodzą twoje pochwały.
Jest tylko dwoje ludzi, którzy mogą wywabić Radowida z jego statku. Emhyr i ja.
Chcesz być przynętą?
Obawiam się, że Emhyr raczej się na to nie zgodzi, więc...
Okej.
Twoje kurwa niedoczekanie! Geralt, nie zaufałbym jej nawet, gdyby chodziło o ugotowanie jajka na twardo.
Słusznie, nie umiem gotować jajek. Ale pomyśl, jak zachowa się Radowid, kiedy usłyszy, że mnie schwytaliście. Czyż nie zapomni o ostrożności? Nie pobiegnie, żeby mnie zabić? Osobiście? Własnymi rękami?
Mowy nie ma! Zabieraj ją stąd, Geralt, bo mnie szlag trafi! A potem musimy się spotkać. W gronie przyjaciół. Wynająłem magazyn w porcie. Przyjdź tam.
Okej.
Wybaczcie, że dopiero teraz. Musiałam się uporać ze strażnikami.
Witaj, Triss.
Filippa, nic ci nie jest?
Bywało lepiej.
Zaraz cię stąd zabiorę.
Poradzicie sobie?
Tak, dzięki za pomoc.
Dobra. Czyli co, mamy się teraz spotkać z Yennefer i z Lożą Czarodziejek. Okej. No i nowy poziom przy okazji wpadł. Pięknie.
Dobra. Lećmy sobie tutaj. W takim układzie. Co my tu można sobie rozwinąć? Zdolności. Symbolizmu. Dobra, weźmy sobie to. No. Kwipunek. Posadźmy sobie to. W takim bądź układzie. No i dobra. I lecimy do tej Yennefer.
Tyle roboty. Wow! Patrz pod nogi!
Nie, nie będę patrzył pod nogi.
Wyglądasz znajomo.
A ty nie.
A jak było z tym uzdrowicielem?
No, w sumie możemy zahaczyć tutaj o kupca.
Czarowniki, mutanty, bluźniercy.
Czemu by nie?
Najlepszy skład. Proszę się nie pchać dla...
Przecież się nie pcham.
I bar...
Dobra, pokażmy swoje towary.
Zobaczmy.
To chcę sprzedać. Tutaj też można sobie te pierdoły posprzedawać. Po co nam to? Tylko ekwipunek zajmuje, że tak powiem. No i dobra.
Bywaj.
Bywaj. I lecimy. Już do tej Yennefer.
Novigrad to stan umysłu, rozumiesz?
Nie rozumiem.
Ech, nie chce mnie się żyć.
Jakoś tu ma to być? A, powyżej chyba, dobra.
Trzeba wejść do silnika.
Ruszasz w drogę? Czy z nami zostaniesz? Bezpiecznie, jak jesteś w pobliżu.
Ja to zostałam stworzona do miłości.
Ja jeszcze wyżej, dobra. Czek.
Geralt?
Mamy Ciri.
Co się stało?
Jeszcze nic, ale coś się kroi. Filipa i Margarita chcą ze mną rozmawiać.
O czym?
Powiedziały o czym?
Nie, ale się domyślam. Założę się, że mają wobec mnie jakieś plany i właśnie chcą mi je łaskawie wyłożyć.
Pójdziemy, będziemy z tobą.
Nie unikniesz tej rozmowy, ale jak chcesz, to mogę pójść z tobą.
Przy tobie na pewno będą bardziej ważyć słowa.
Nie byłbym tego taki pewien, ale co dwie głowy to nie jedna.
Dobra.
Chodź, miejmy to za sobą.
Chciałyście ze mną rozmawiać.
Z tobą, nie z Geraltem.
Geralt zostaje albo wychodzimy oboje.
Niech zostanie, Phil. Przecież i tak wszystkiego by się dowiedział.
<clears throat> Dobrze, o ile nie będzie się wtrącał.
Nie tobie o tym decydować.
Nie będę, dopóki Ciri nie zadecyduje inaczej.
Zapewne pamiętasz, że Loża miała niegdyś wobec ciebie poważne plany. Miałaś odebrać nauki i stać się jedną z nas, ale niestety nie doszło to wówczas do skutku. Teraz zamierzamy odbudować Lożę i ponawiamy propozycję. Dołącz do nas.
Tak jak wtedy? Mam wyjść za mąż za jakieś książątko i zostać waszą marionetką?
Wtedy byłaś dzieckiem, a my źle oceniłyśmy sytuację. Teraz proponujemy ci partnerstwo.
Loża czarodziejek została wyjęta spod prawa niemal na całym kontynencie.
Powiedzmy tak.
Przyłączenie się do niej oznacza prześladowania i ciągłe ukrywanie się.
Królowie umierają, królestwa upadają, a magia trwa. Musisz sobie uświadomić, że zostałaś stworzona do wielkich rzeczy. I dzięki współpracy z nami możesz je osiągnąć. Gdy tylko nauczymy cię kontrolować moc...
Od tego mam Awalacha.
I ty na to pozwoliłeś? Naprawdę wierzysz w jego czyste intencje?
Nie ufam nikomu.
Nie ufam ani jemu, ani wam. Ale to nie ja się tu liczę. To Ciri decyduje.
Wiedzący zawsze mają ukryte cele, nigdy nie robią niczego bezinteresownie. Jesteś narzędziem w jego rękach, nawet jeśli teraz tego nie widzisz.
My zapewnimy ci wiedzę i ochronę, ale sama będziesz sobie sterem, żeglarzem i okrętem. I w przeciwieństwie do Awalacha możemy to obiecać.
Nie oczekujemy od ciebie w tej chwili żadnych deklaracji. Przemyśl, co usłyszałaś i porozmawiamy, gdy będziesz gotowa.
Jeśli to wszystko, to...
Musimy ruszać na Skellige i znaleźć słoneczny kamień.
No właśnie.
Awalach czeka w porcie.
Okej.
I co?
Jest i Yennefer.
Nie wiem. Nie chcę o tym rozmawiać. Muszę się przejść.
O, 1000 punktów doświadczenia, no proszę. No dobra. Lećmy do tego portu. W takim bądź razie.
A może by tak wieczorkiem chyt do zamtuza?
Żeby choć dzieciaki głodne nie chodziły.
Okej. Okay. Już to jest Geralt.
Więcej im i więcej
Niech żyje Radowid.
Jebać Radowida.
Na cyce południcy większe z ciebie łachmaniarz niż ze mnie.
No i jeszcze tyćkę i będę mogła rzucić tę robotę.
Okej.
Oho, ho, nie precz się tak, mnie nie przestraszysz. Kto wie, co za zbir ludzi morduje? Gdzie leżysz?
Yennefer.
Jeśli pomożecie obronić Ciri przed Dzikim Gonem, cesarz obejmie was amnestią.
Dobra.
Mam nadzieję, że możemy ci ufać.
Możecie.
A co z Fringillą?
Właśnie nie wiem. Muszę to wyjaśnić.
Jeszcze się dobrze nie przywitałyście, a już snujecie intrygi.
Widocznie taka już nasza natura.
No, otwierzymy kwestię.
Dobrze usłyszałem? Namówiłaś cesarza, żeby darował im winy?
Jeśli tylko pomogą nam obronić Ciri.
Trochę mi się nie chce wierzyć, że przystał na taki układ.
Jak nie chcesz, to nie wiesz. To twój problem.
No, o co chodzi z Fringillą?
O co chodziło z Fringillą? Triss mówiła, że nie mogłyście się z nią skontaktować.
Być może dlatego, że siedzi skuta dwimerytem w lochu cesarza. Przynajmniej to właśnie sugerowała Rita.
Skąd Rita to wie?
A skąd ona wie? Sama jeszcze niedawno była w więzieniu.
Rozmawiała z Fringillą, zanim ją zamknęli. Fringilla mówiła, że cesarz ją wzywa. Po spotkaniu miała dać znać, o co chodziło. Ale już się nie odezwała.
A myślałem, że takie atrakcje to tylko z Radowidem.
Nie podoba mi się to. Nie tak się umawialiśmy.
Dobra.
Jak to wszystko się skończy, będę musiała odbyć z cesarzem szczerą rozmowę. Chodź, wszyscy już na nas czekają.
Dobra, wchodzimy.
Dobry byłbyś z siebie marynarz. Do pierwszego.
Tak.
Wszyscy już są, czekaliśmy tylko na ciebie. Wypływamy?
Dobra, płyniemy.
Każ podnosić kotwicę.
Płynimy, płynimy. Wyspy Skellige, dobra. Mam jakieś zadanie zakończone powodzeniem, ale mniejsza z nim. Okej. A ta co robi?
No to już wiemy, gdzie jest jego cesarska mość Emhyr var Emreis.
Jak to chce podbić Skellige? Ale przecież wie, że tam są moi przyjaciele.
Chcę ci ofiarować wyspy, razem z Cintrą i resztą cesarstwa.
Są też dobre strony tego wszystkiego.
Niby jakie?
Cesarz będzie musiał nam pomóc w walce z Gonem. I właśnie znaleźliśmy Fringillę Vigo.
Okej.
Pośpieszmy się z tym kamieniem słonecznym, bo widzę, że będziemy mieć co robić na Skellige.
Musimy też ściągnąć tu Fringillę Vigo.
Możecie mnie teleportować?
Możecie mnie teleportować na okręt Emhyra?
Bez szans. Ma silniejsze ekranowanie niż cesarska alkowa.
Możemy spróbować się przebić.
Fringilla jest nam potrzebna w jednym kawałku.
Wiedzą, że tu jesteśmy?
Wiedzą, że tu jesteśmy?
Czarodzieje Emhyra? Oczywiście.
Gdyby sprawa z Fringillą była załatwiona, mogliby nam ją tu po prostu wysłać na małej łódce.
Ale nie jest załatwiona. Cesarz obiecał zapewnić loży bezpieczeństwo, ale...
Fringilla jest jego poddaną i formalnie dalej ciąży na niej wyrok śmierci za zdradę.
Będziesz musiał sam się przekonać, jakie Emhyr ma względem niej plany, kiedy już znajdziemy sposób, żeby cię przerzucić na cesarski okręt.
Dobra, sami się tam dostaniemy.
Sam się dostanę na okręt cesarza.
Wpław? Z mieczami na plecach? Strażnicy ustrzelą cię jak kaczkę, zanim zdążysz wyrecytować biały płomień tańczący na kurhanach wrogów.
Nie panikuj, poradzi sobie. Spróbuj podpłynąć tam nocą, będziesz mieć większe szanse.
No właśnie.
A kiedy już tam dotrzesz, pokaż ten list jego cesarskiej mości. Może trzeba mu przypomnieć, co nam obiecał i co dostanie w zamian.
Na razie nawet nie wiemy, czym jest ten kamień słoneczny.
Dobra, teraz tak.
Stworzono go, by lud wzgórz mógł przywołać okręty NL. Teraz jest symbolem zaprzepaszczonej szansy na pojednanie dwóch ludów. Naprawdę nikt z was nie zna historii o Gelbanie i Dilian z Białych Okrętów?
Skąd wiadomo, że jest na Skellige? Właśnie, tak.
Skąd wiadomo, że kamień jest na Skellige?
Skupmy się na tym, co ważne.
Z legend elfich. Jest przechowywany w miejscu, gdzie przed wiekami przybiły białe okręty.
Czyli na którejś z dziesiątek tutejszych wysp. No to świetnie.
Pomówię z myszoworem.
A wiesz, gdzie go teraz szukać?
Zapytam o niego w porcie. Stoją tam drakary Kracha.
Dobra, ruszamy.
Ruszam.
Powodzenia.
Okej.
Dobrze, ale dalej ruszymy sobie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dziś to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale. Siema!